Niezmiernie miło mi powitać Was, drodzy, na kolejnym rozważaniu Słowa Bożego na kanale Żyjąc Każdym Słowem. Dziś Bóg nie jest schematyczny. Będziemy chcieli mówić o tym, że Bóg w każdej sytuacji reaguje indywidualnie i powinniśmy indywidualnie szukać Jego woli i prosić Go o mądrość. Przestudiujemy dwie historie z czasów króla Dawida, który był mężem według Bożego serca. I jeżeli nie zawsze, to przynajmniej w zdecydowanej większości przypadków pytał Boga, co powinien robić. Gdy zaś Filistyńczycy usłyszeli, że Dawida namaszczono na króla nad Izraelem, wyruszyli wszyscy Filistyńczycy, aby pochwycić Dawida. Dawid zaś, dowiedziawszy się o tym, wycofał się do twierdzy. Gdy zaś Filistyńczycy nadciągnęli i rozłożyli się w dolinie Refaim, Dawid zapytał Pana, czy mam ruszyć na Filistyńczyków? Czy wydasz ich w moje ręce? Zanim Dawid podjął decyzję, aby wszcząć walkę, pytał Boga, co powinien zrobić. A Pan odpowiedział Dawidowi, ruszaj, gdyż na pewno wydam Filistyńczyków w twoje ręce. I pociągnął Dawid do Baal Perasim. Tam pobił ich Dawid i rzekł, Pan przełamał moich nieprzyjaciół przede mną, jak przełamują się wody. Dlatego nazwał to miejsce Baal Perasim, Pan przełomów. Filistyńczycy porzucili tam nawet swoje bożki, które Dawid i jego wojownicy zabrali. Wspaniałe, wielkie zwycięstwo ludu Bożego, dlatego że mieli przywódcę bogobojnego, który pytał Boga, co powinien zrobić, zanim cokolwiek przedsięwziął. Lecz Filistyńczycy nadciągnęli ponownie i rozłożyli się w dolinie Refaim. Ta sama sytuacja, Ta, to samo miejsce zgromadzenia wojsk filistyńskich i Dawid mógłby powiedzieć, a już raz Pan mi objawił, co mam robić, to ruszam teraz do ataku. Znowu się zebrali w tym samym miejscu i znowu tak samo postąpi, jak Pan mi poradził yy, za pierwszym razem i dokonam cudownego zwycięstwa w imię Boże. Ale nie. Dawid, czytamy, i zapytał Dawid Pana, a on odpowiedział, nie wyruszaj, lecz zajdź ich z tyłu i natrzyj na nich od strony krzewów balsamowych. Bóg nie jest schematyczny i w analogicznej sytuacji tutaj nakazuje robić coś zupełnie innego. Powiedział mu, nie wyruszaj, nie atakuj frontalnie tak jak za pierwszym razem, ale zaatakuj od tyłu. Najprawdopodobniej Filistyńczycy spodziewali się, że Dawid zaatakuje tak samo jak za pierwszym razem i byli na to przygotowani.
I dlatego Bóg wydał zupełnie inną dyspozycję i Dawid usłuchał. I Bóg powiedział mu, a gdy usłyszysz odgłos stąpania po wierzchołkach krzewów balsamowych, wtedy natrzyj rączo, gdyż wtedy Pan pójdzie przed tobą, by pobić wojsko Filistyńczyków. W jaki sposób Bóg szedł przed wojskiem Dawida i pobił Filistyńczyków, nie wiemy. Mamy sprawozdania takich sytuacji, gdzie Bóg sprawił strach wśród wrogów ludu Bożego, także ogarnęło ich jakieś przerażenie, a to jest kluczowe, morale jest kluczowe w bitwie. Jeżeli morale się załamie, to nieraz znacznie liczniejsza armia potrafi zostać pokonana przez mniejsze siły, jeżeli tam zapanuje strach i rozproszenie w szeregach właśnie wrogów. I być może Bóg sprawił, że oni usłyszeli właśnie jakiś tentent wozów wojennych, tentent koni, jakiś właśnie hałas wielkiego wojska, jak czytamy nieraz Bóg tak czynił i wrogowie po prostu tracili ducha i przegrywali. Nie wiemy, ale Bóg wyraźnie zaangażował się osobiście w tą walkę i wspomógł Dawida, który szedł za Bogiem i dokańczał to dzieło, które Bóg rozpoczął, aby pokonać wrogów swojego ludu. I uczynił Dawid tak, jak mu nakazał Pan, i pobił Filistyńczyków od Gibeon aż do miejsca, skąd się idzie do Gezer. Kolejne cudowne zwycięstwo, dlatego, że Dawid nie polegał na swoich doświadczeniach z przeszłości. Za każdym razem, w każdej sytuacji starał się szukać woli Bożej i odpowiedzi na pytanie, co mam teraz zrobić? Bóg nie jest schematyczny, dlatego, tak jak widzimy w tym przykładzie, powinniśmy indywidualnie zawsze prosić i pytać, jaka jest wola Boża w danej sytuacji. Szukajmy Jego woli i w każdej sytuacji czyńmy to indywidualnie. Mamy opisaną w Biblii taką smutną historię, kiedy lud Boży postąpił inaczej i nie zapytał Boga o zdanie i źle się to dla nich skończyło. W księdze Jozuego czytamy o Gibeonitach, którzy postanowili sprzymierzyć się z Izraelitami, aby nie zostać wyniszczonymi. Lecz mieszkańcy Gibeonu, czytamy, usłyszawszy o tym, jak Jozue postąpił z Jerychem i z Aj, które zostały zniszczone, postanowili także użyć podstępu. Wybrali się w drogę zaopatrzeni w żywność, wzięli z sobą stare worki na swoje osły i stare popękane i połatane łagwie na wino. Włożyli na swoje nogi zdarte i połatane sandały, a na siebie zniszczone szaty. Wszystek zaś ich chleb na drogę był suchy i pokruszony. I przyszli do Jozuego, do obozu w Gilgal i rzekli do niego i do mężów izraelskich: przybyliśmy z dalekiego kraju, zawrzyjcie więc z nami przymierze. Rzekli więc do nas nasi starsi i wszyscy mieszkańcy naszej ziemi, mówili Gibeonici: weźcie z sobą żywność na drogę i wyjdźcie na ich spotkanie.
I powiedzcie im: jesteśmy waszymi sługami, zawrzyjcie więc z nami przymierze. Ten chleb nasz był jeszcze ciepły, gdy zaopatrywaliśmy się weń w domach naszych na drogę, wyruszając do was. Teraz zaś jest już suchy i pokruszony. Te łagwie na wino, które były nowe, kiedy je napełnialiśmy, są oto popękane. Te szaty nasze i sandały są zdarte z powodu bardzo dalekiej drogi. Musieli powiedzieć, że są z daleka, dlatego że spodziewali się, że Izraelici będą chcieli ich wytępić, tak jak inne narody kananejskie, które były okolicznymi narodami, więc powiedzieli, że są z bardzo, bardzo daleka. I stało się coś bardzo smutnego. Wtedy mężowie izraelscy przyjęli nieco z ich żywności na drogę, ale wyroczni Pana nie pytali. Nie pytali, jak mają postąpić. Polegali na swoim osądzie tej sprawy. Uwierzyli w te wyjaśnienia Gibeonitów, którzy byli bardzo sprytnymi ludźmi i bardzo dobrą inscenizację przygotowali. I Izraelici dali temu wiarę, starsi izraelscy na czele z Jozue, i popełnili błąd, który w późniejszym czasie dużo ich kosztował. Jozue zawarł z nimi pokój i przymierze, że zachowa ich przy życiu, a przełożeni zboru im to zaprzysięgli. Później już nie dało się cofnąć tej raz podjętej decyzji. I tak długofalowe i dalekosiężne skutki, dlatego że Pana nie zapytali. Szukajmy woli Bożej i pytajmy w każdej indywidualnej sytuacji, jaka jest wola Boża, abyśmy nie popełnili błędów i nie doznali porażki w naszym duchowym życiu. Wkrótce będę chciał podzielić się z wami rozważaniem na temat spowiedzi w Biblii. Komu powinniśmy wyznawać nasze grzechy, w jaki sposób i w jakich okolicznościach to czynić. Będziemy o tym mówić. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Żyjąc Każdym Słowem. Co dwa tygodnie staram się udostępniać kolejny film, kolejne rozważanie Słowa Bożego skupiające się na praktycznym chrześcijaństwie. Polecam poniższe filmy. Niech dobry Bóg obficie Was błogosławi w Waszym chodzeniu z Nim i pamiętajcie, aby zawsze w każdej indywidualnej sytuacji pytać o wolę Bożą. Amen.